Ekskluzywne przygody świnki Peppy. Hejka besties, dzisiaj zrobimy taki skromny haul. Zacznijmy od mojej ulubionej marki, czyli Dior. Tak jak widzicie, jest bardzo ekskluzywna, a kosztowała tylko jeden dwa trzy pięć siedem jeden sześć siedem dwa siedem dwa sześć jeden sześć sześć dwa jeden dziewięć jeden dziewięć dziewięć jeden dziewięć jeden dziewięć jeden jeden dziewięć złotych. Teraz czas na kolejną ekskluzywną torebkę, czyli Louis Vuitton. To bardzo dobry wybór, ponieważ jak ktoś zo... O świnki. Czy to ten zielony Shrek?
Nie kurde czerwony. To nie czas na żarty. Oddawaj mi torebkę Diora albo zapakuję cię do worka po ziemniakach.
Zaraz zadzwonię po psy. Zaraz przyjadą psy.
Dzień dobry, co tu się dzieje, panowie?
Czy państwo mogą nie mylić mojej płci?
Ej, bo to nie psy, tylko koty jednak.
Ej Norel.
Co tu się dzieje?
A nic tutaj nic, my się tylko taki chowamy jak besties. Dawaj, będziemy besties.
No spoko.
Okej, to pożyczę ci moje kosmetyki, bo na razie nie masz make-upi.
Jakiego mekapi?
Make-upu.
A dobra.
Odcinek drugi wkrótce. O pierniczki, czy świnka Peppa właśnie zmieniła się w bekon?